Szanowni Państwo, dzisiaj 15 sierpnia, a więc rocznica wielkiego zwycięstwa w Bitwie Warszawskiej, kiedy to nasze polskie wojsko pokonało nawałę bolszewicką, czerwoną zarazę. Dzisiaj jesteśmy na pikniku patriotycznym organizowanym przez wrealu24, ale także Młodzież Wszechpolską i jest oczywiście również stanowisko wydawnictwa Capital, a obok również stanowisko Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć. Nasze stowarzyszenie współpracuje z wydawnictwem, no i nie może zabraknąć najnowszych pozycji naszych książek Wołyń bez mitów oraz zwłaszcza Wołyń bez mitów 2. Zaledwie miesiąc temu na 81. rocznicę kulminacji ukraińskiego ludobójstwa była premiera warszawska tejże książki. Tutaj mamy obecnych między innymi dzisiaj na tych targach książki na naszym pikniku współautorów tejże pozycji, między innymi jest to pan profesor Andrzej Zapałowski czy Marek Miśko, a w książce też takie postacie jak dr Lucyna Kulińska, czy na przykład dzisiaj też w filmie Jacka Międlara widziany profesor Partacz. Szanowni Państwo, to tylko część z postaci. Jak wiemy, świadkowie ludobójstwa, historycy i publicyści w tej książce się wypowiadają, a cała książka jest utrzymana w tejże samej konwencji co pierwsza część, czyli wywiady rzeki. Te wywiady zostały przeprowadzone przeze mnie oraz przez mojego kolegę doktora Michała Siekierkę z Wrocławia. We dwóch podjęliśmy się tego dzieła. No i cóż, zachęcam do zakupienia tej książki ze swojej strony, zwłaszcza z cegiełką na działalność Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć. W tym momencie pracujemy nad filmem o księdzu Tadeuszu Isakowiczu Zaleskim, o jego życiu i działalności. Cieszę się i dziękuję tutaj Fundacji Capital również, że podjęła się wsparcia i bycia partnerem tejże produkcji. Serdecznie polecam. Paweł Zdziarski. Do zobaczenia w księgarni Capital.
Jesteśmy na pikniku patriotycznym zorganizowanym z okazji święta 15 sierpnia. No 15 sierpnia jest nie tylko świętem Wojska Polskiego ustanowionym z okazji rocznicy zwycięstwa nad bolszewikami, ale jest to też święto Matki Boskiej Dzielnej, a więc tego dnia <clears throat> krzyżują się dwa święta, kościelne i państwowe. Święto potrzebne, bo to jest jedno w zasadzie z niewielu świąt, kiedy świętujemy zwycięstwo. My mamy taką w Polsce dziwną tradycję, żeby świętować klęski, zupełnie nie wiadomo dlaczego. Świętujemy powstanie warszawskie, powstanie styczniowe, powstanie listopadowe, a nie świętujemy zwycięstw i w zasadzie <clears throat> tylko 15 sierpnia to jest jedyny wyjątek od tej reguły. To, co zauważyłem dzisiaj, to kolejny przykład ożywienia polskiego patriotyzmu, bo bardzo mnie cieszy to, że widzę tutaj rodziny z małymi dziećmi, dużo ludzi młodych, zainteresowanych i książkami, i filmem, który został wyświetlony na temat zbrodni Ukraińców na Polakach w latach 40. oraz rozmowami z autorami. Także to wszystko napawa optymizmem, polski patriotyzm się odradza.
Dzień dobry, witam Państwa z uroczystego pikniku patriotycznego 15 sierpnia 2024 roku w Warszawie. Tak jak co roku jesteśmy na wielkiej imprezie. Myślę, że imprezie nie tylko wrealu i Młodzieży Wszechpolskiej, którzy są organizatorami, ale również wszystkich Polaków, tych, którzy inwestują w polskość i traktują, że polskość to jest również nie tylko projekt przeszłości, ale również projekt przyszłości. W tej chwili właśnie słuchamy bardzo ciekawej debaty, no, słuchaliśmy, ja musiałem wyjść, żeby coś powiedzieć na temat ludobójstwa na Wołyniu. Pewnie będę musiał sobie odsłuchać brakujący kawałek później, ale to jest oczywiście jeden z elementów, dlatego że były również inne debaty, był pokaz ciekawego filmu o zbrodni wołyńskiej, no i przede wszystkim jest kiermasz książek. Ja na tym kiermaszu tutaj sprzedaję swoje książki Fundacji Pro Vita Bona, równocześnie też sprzedaję, reklamuję, chyba najwięcej poszło mojej najnowszej książki Imperialna Europa, niemieckie plany podboju i reorganizacji Europy 1971-1945. Książki niby historycznej, ale odnoszę wrażenie, że największym sprzedawcą i reklamodawcą tej książki, oczywiście mimowolnie, jest Donald Tusk, ponieważ no, trudno nie zwrócić uwagi, że koncepcję Mitteleuropy tak zwanej i stosunku pomiędzy Polską i Niemcami bardzo dobrze oddaje relacja między Donaldem Tuskiem a Ursulą von der Leyen. Dziękuję bardzo.
W polskim patriotyzmie najbardziej mnie zawsze irytowało to, co można było usłyszeć w naszych pieśniach, na przykład chłopcy, hej, bagnet na broń. Chłopcy, bagnet na broń, bez ocenienia szans, bez tego wszystkiego. A nam potrzebne jest racjonalne analizowanie, liczenie oraz zastanawianie się, jak w tym wszystkim wygrać, jak w tym wszystkim pójść naprzód, jak w tym wszystkim zbudować siebie, przez zbudowanie siebie swojej rodziny, przez zbudowanie swojej rodziny, swojego narodu. Także zapraszam do tego sposobu myślenia, jak również do przeczytania mojej książki Samiec Alfa musi wrócić, Red Pill. Wbrew pozorom nie jest to poradnik, jest to raczej mapa do rozeznania się, gdzie jest góra, gdzie jest dół w świecie relacji, nie tylko międzypłciowych, ale właśnie także tych szerszych, większych.
Kochani, no cóż, no kolejna edycja targów Książki Patriotycznej, ale Marszu Polskości 2024, trzecia edycja. No, bardzo fajna jest frekwencja, łącznie parę tysięcy ludzi się tutaj przewija, bo tak naprawdę w tej chwili trwa debata wołyńska, zaraz przyjedzie do nas europoseł Grzegorz Braun, już jest tutaj także Janusz Korwin-Mikke, wielu wspaniałych gości, Wojciech Sumliński, małżeństwo Zapałowskich, profesor Osadczyk, profesor Zapałowski, poseł szanowny Leszek Szymowski. Bądźcie kochani razem z nami za rok, jeżeli w tym roku nie mogliście. Ja polecam cały czas Kulisy manipulacji i Kulisy indoktrynacji, moje dwie książki. Następne, szanowni państwo, w produkcji, ale serdecznie wam to polecam i do tego, kochani, zachęcam i widzimy się jak co 15 sierpnia na Marszu Polskości.
Przy okazji tego dzisiejszego wydarzenia tutaj w Warszawie, patriotycznego wydarzenia, ale myśląc o patriotyzmie musimy myśleć przede wszystkim również, może nie wszyscy to robią właśnie, o gospodarce. Nie wszyscy to robią, uważam, a jednak to dzięki rozwijającej się gospodarce potem mamy pieniądze na inne rzeczy i dlatego tak gospodarka jest ważna. No więc w związku z tym polecam Państwu przede wszystkim moją najnowszą książkę, która podsumowuje 20 lat członkostwa Polski w Unii Europejskiej właśnie pod względem gospodarczym. Czyli w jaki sposób zyskiwaliśmy, co zyskiwaliśmy na członkostwie Polski w Unii, w jaki sposób, ile traciliśmy, przez co, z jakiego powodu. I myślę, że to jest temat, o którym powinni sobie pomyśleć po prostu Polacy, że ta gospodarka jest bardzo istotna i dzięki niej możemy budować dobrobyt i nie tylko swój, ale również przyszłych pokoleń. A druga taka książka, którą tu też dzisiaj czytelnicy kupują, to biografia Janusza Korwin-Mikkego, wielkiego wolnościowca, który właśnie tę ideę wolnorynkową wprowadził do życia, do polskiego życia publicznego, można powiedzieć. Idea wolnorynkowa, idea, która właśnie umożliwia, jeśli się wprowadzi w życie gospodarcze, umożliwia szybszy rozwój gospodarczy. To książka, której jestem akurat współautorem, a jednocześnie wydawcą, także również polecam, więc te dwie książki. Dziękuję za uwagę.
Kolejna edycja pikniku patriotycznego połączonego z Marszem Zwycięstwa. Bardzo ważna, istotna data. Taka, myślę, tutaj obserwacja jest taka, że za dużo celebrujemy klęski typu Powstanie Warszawskie, a za mało jest właśnie skupienia uwagi na zwycięstwach, tak jak tutaj w tym przypadku, czyli zwycięstwo nad bolszewikami. To bardzo istotny temat, ale to trochę pokazuje taką tendencję w narodzie, tak? Czyli że przegraliśmy, ale pięknie przegraliśmy, tudzież moralnie wygraliśmy, chociaż przegraliśmy na każdym innym polu, a te zwycięstwa, no to jakoś tam są mniej istotne, a właśnie powinniśmy, myślę, że powinniśmy skupić się bardziej na tym, właśnie co nam się udało i to bardzo się udało, tak? Bo to była naprawdę ciężka sytuacja, kiedy bolszewicy szli Na Europę i Polacy de facto jako odrodzone państwo, tak? Dopiero co odrodzone państwo po I wojnie światowej zdołali pokonać pochód właśnie rewolucji idącej do Europy Zachodniej. Więc to myślę, że to bardzo istotne, żeby zmienić sposób postrzegania tych wydarzeń, tak? Perspektywę tego. Czyli nie celebrować cały czas tego, jak źle poszło i które tam powstanie zakończyło się klęską listopadowe, styczniowe, warszawskie, tylko właśnie skupić się na zwycięstwach. Ta tendencja powoli się odwraca w ostatnich latach. Na pewno widać, że powstanie wielkopolskie, przecież dobrze zaplanowane, organizacyjnie, dobrze przeprowadzone, zakończyło się sukcesem. Powstania śląskie i tak dalej, ale no jednak jak się zapyta przeciętnego Polaka na ulicy o to jakieś powstanie zwycięskie, no to wskaże na to warszawskie, mimo że przegraliśmy, no ale jednak w 89 rzekomo wygraliśmy mimo wszystko. No nie jest to raczej narracja, z którą bym się zgadzał. Korzystając jeszcze z okazji, oczywiście tutaj reprezentuję Najwyższy Czas na stoisku. Różne ciekawe pozycje mamy w sprzedaży. A tak bardzo osobiście to na pewno bym odesłał do prac poświęconych marksizmowi i antykulturze. Tutaj akurat pod ręką mam Encyklopedię Antykultury, czyli pozycję kilku autorów, w tym moją i nie tylko. Jest to praca rozszerzająca wątki, rozszerzająca twórczość świętej pamięci Krzysztofa Karonia, który myślę, że gdyby był z nami, to byłby z nami właśnie tutaj na tej imprezie. Na pewno można by się wypowiadał w ramach jakiegoś wykładu, czy w ramach jakiejś debaty. Jego historia antykultury, czyli ta słynna książka w kratkę, jest bestsellerem, jest cały czas ponadczasowa, tak? Jest cały czas aktualna. Też tutaj widziałem ją na kilku stoiskach, że jest dostępna, natomiast ta encyklopedia antykultury to jest rozwinięcie, tak jak mówię, jego szkoły myślenia, że tak powiem, bardzo górnolotnie, przez jego takich współpracowników, uczniów, do których aspirowaliśmy, czy aspirujemy jako autorzy. Więc na pewno polecam. Jest w różnych księgarniach, między innymi w Capitalbook, dla którego się wypowiadam.
Szanowni Państwo, znajdujemy się właśnie na pikniku zwycięstwa. Jest on takim zwieńczeniem Marszu Polskości. Tutaj były teraz różne ciekawe wydarzenia. Dalej trwają ciekawe przemówienia. Teraz mieliśmy transmisję filmu na temat Wołynia, gdzie jego autor się tutaj spotykał przez 6 lat ze świadkami zbrodni wołyńskiej. Także bardzo no, taki wstrząsający film, ale to jest prawda, o której my musimy wychodzić Poza naszą bańkę poglądową, pokazywać to ludziom, którzy no, jedni próbują tuszować celowo, innym po prostu trudno o tym rozmawiać. My musimy o tym pamiętać, to jest nasza historia. Mamy również bardzo wiele stoisk, różnych publikacji patriotycznych, także różnych wydawnictw. Tutaj ci wszyscy się jednoczą, autorzy, wydawnictwa, sprzedajemy ciekawe książki, mamy stoiska z jedzeniem, także taki duży piknik, jest dużo ludzi, piękna pogoda, także jeszcze serdecznie zapraszamy, bo jesteśmy tutaj do 20 w Parku Skaryszewskim. No i tak, zapraszamy Państwa serdecznie. Mamy nadzieję, że będzie więcej takich wydarzeń, no i że oczywiście takie wydarzenia nabiorą rozgłosu wśród naszego narodu, no bo takie wydarzenia zwycięskie jednoczą. My mamy to do siebie Polacy, że często rozpamiętujemy, trzeba oczywiście pamiętać o różnych naszych takich bitwach, powstaniach, tak, ale Bitwa Warszawska akurat jest jedną z takich nielicznych, które były zwycięskie, o których właśnie warto wspominać, nie tyle jakoś romantyzować samą bitwę, co po prostu mówić o tym zwycięstwie, no bo to zdecydowanie również w obliczu dzisiejszego zagrożenia czerwonej zarazy, która być może zmienia się tutaj na tą eurokołchozową, jest zdecydowanie aktualne. Także zachęcamy Państwa jeszcze do przybycia i do śledzenia kolejnych tego typu wydarzeń.
Bez wolności nie ma patriotyzmu, tak? Moja jest taka refleksja, że gdy była Bitwa Warszawska, 20 rok, tak, ludzie utożsamiali tak naprawdę, wszyscy walczyli o niepodległą Polskę, o suwerenność właśnie, czy pobudki patriotyczne, ale to było dla nich oczywiste, że to jest też walka o wolność. Bez wolności niepotrzebne jest państwo własne, bo co z tego, że jest niby własne państwo, skoro nie ma wolności. I tego im brakuje, przyznam szczerze, zawsze na tego typu wydarzeniach jakichś patriotycznych, że o tej wolności się nie mówi. Jest pytanie się pojawia, dlaczego? Komu na tym zależy? A żyjemy w czasach, w których nawet dopuszcza się patriotyzm, wbrew temu, co się powszechnie mówi. Patriotyzm dopuszczalny. Pod warunkiem, że patriotyzm oznacza wspieranie rządu, korporacji, które on chce, tak? A wolność? Wolność jest tym czynnikiem, który się zwalcza, nie mówi się o nim. O wolności, wolność traktuje się jako hasło, tak? Nawet jak teraz jest cała ta sytuacja, wojna rosyjsko-ukraińska, więc jest przeciwstawianie sobie świata zachodniego światu wschodniemu. Słusznie się mówi, że tam na wschodzie nie mają wolności, ale czy my mamy wolność? Czy my możemy mówić, co chcemy i podejmować działania, jakie chcemy? No nie. Teraz patrzymy przecież na to, co się dzieje w Anglii, zamieszki. Za posty na Facebooku, za udostępnienie zamyka się ludzi?
To nie jest normalne. Ci ludzie nie są wolni, no, chociaż chcą być wolni, widać, bo walczą, ale państwo nie chce dać im tej wolności. Tak samo i u nas. Wiele, nawet nie to, że jakichś potężnych sił, ale po prostu nawet jakieś grupy ludzi, po prostu jakichś charakterach, spojrzeniach na świat chcą zamykać nam usta, bo uważają, że w imię wolności nie wolno mówić pewnych rzeczy. To jest bzdura. Musimy walczyć o wolność, bo wolność jest tutaj, jak Jan Paweł II powiedział, jest nam dana, ale i zadana. Musimy o wolność walczyć, żeby ją zachować, bo jeżeli odpuścimy walkę, to tej wolności mieć nie będziemy i brutalnie rzecz ujmując, sami sobie będziemy winni. Ty duchu wolności, tak? Tutaj też się tutaj wszyscy gromadzimy. No, telewizja w realu daje dostęp do informacji, tak? Żeby być wolnym, potrzebny jest dostęp do informacji, czy nawet do opinii, żeby po prostu móc inaczej spojrzeć. Dzisiaj świętujemy tutaj, tak, Święto Wojska Polskiego, cud nad Wisłą, ale również urodziny w realu. Kolejne już się zbliża do dekady. Tak więc dlatego tutaj jesteśmy. No i no, ci z tych z Państwa, których nie było tutaj osobiście, proszę żałować, bo pewnych rzeczy nie transmitowaliśmy z wielu przyczyn. I mam nadzieję, że po prostu do zobaczenia wtedy za rok w Warszawie. To mogę już zapowiedzieć, że na pewno będziemy mogli się spotkać.